Jezus, ja tu już 8 godzin nagrywam. Dzień dobry, dzień dobry, wiewióreczki i bobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Fortnite'a na moim kanale. Ja jestem Smarty, a przed wami challenge bardzo nietypowy. Ostatnio grając w Fortnite'a przez przypadek włączyłem region Bliski Wschód. Lagowało strasznie, no ale gierkę udało mi się o dziwo wygrać. I pomyślałem, żeby wykonać taki challenge, ale żeby wygrać na każdym możliwym regionie w Fortnite'cie. Okazało się jednak, że taki odcinek powstał już na zagranicznym YouTubie, a więc link do autora, który pierwszy go wykonał, macie w opisie. Natomiast specjalnie dla was wykonam go dzisiaj na swoim kanale. No ale moi drodzy, jak co odcinek, gratulacje dla zwycięzcy na przedmiot ze sklepu z Fortnite'a. Odezwij się do mnie na e-mail, aby odebrać swoją nagrodę. No ale jeżeli ty chcesz wygrać coś na moim kanale, to zasubskrybuj kanał z dzwonkiem, zostaw łapkę w górę i komentarz, bo to z komentarzy co odcinek wybieram zwycięzcę. No i oczywiście użyj mojego kodu SMARTE w sklepie. A teraz nie przedłużając, bo nam pociąg na Bliski Wschód ucieknie. Zapraszam do odcinka. No dobra, lecimy, zaczynamy, słuchajcie, i wybieramy region na Bliski Wschód. 140 milisekund pingu, nie mam pojęcia, jak ja to zrobię. No dobra, nie mam pojęcia, jaką miejscówkę wybrać i postanowiłem postawić na początku na przyjemny park, czyli miejscówkę, którą doskonale znam od wielu sezonów i mam nadzieję, że ona przyniesie mi wiele szczęścia. No i bardzo dobrego lutu, bo z tym pingiem na pewno się przyda. Oj, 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 słuchajcie, czuję się jak na chińskim Fortnite'cie, ale wiem, że tutaj gracze będą grać nieco lepiej, także nie będzie tak łatwo. Jaka pompka, idealnie. Dobra, i tak się wyłożę na pierwszym fragu. <laughs> Ale jest ping, słuchajcie, dramat! To jest dramat! Dobra, leży, słuchajcie, ale jest tak potworny, tak ogromny ping. Oj, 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 co tu się będzie działo? Ja myślałem, że ten challenge jakiś przyjemny, prosty, łatwy będzie. Dostał, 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 leży, dobra, elegancko. O, jeszcze jeden. Dostał, na bank dostał. Dobra, oberwał mocno, oberwał mocno, ale ja też. Olcia, nie teraz, proszę nie dzwoń. Nie w takiej sytuacji. No jak nie dostał? To impossible. Jaki tu jest pojedynek snajperski. Dobra, uciekł. Co za bambik? Tu jest. Leży. Dobra, uff, ale na farcie to było. Skara miał nawet. Co tu za bogacz tutaj. Dobra, 3 fragi na Bliskim Wschodzie zrobione. Moje pierwsze 3 fragi. No, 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 damy radę. Trochę nas bije, ale damy radę. Oj, boli, boli, boli. Dobra, mamy to. Uuu, zobacz, jaki spocony ktoś był. Takie rampy? To ja po 5 latach grania w Fortnite'a takich nie umiem. Czy ktoś wziął z sobą kiełbaski może? Halo, halo? Ziemniaczki już mamy. Zęciu, weź tam jeszcze kija jakiegoś utnij, żeby było elegancko na kiełbaskę. <gasps> Typek. Oj, oberwał troszeczkę, oberwał. Oj, mocno oberwał, dobra, elegancko. Jeszcze plecy, on tu gdzieś na blisko już jest. Oj.
Nie! Nie działaj! Nie działaj! Dobra, oberwał! Bocik jakiś, bocik. Co? Jakim cudem on mnie dziabnął? Jeżeli zginął, to gdzie? Trap! Ale mi się cieplutko zrobiło, ale mi się cieplutko zrobiło w tym momencie. Oj, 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 oj. Jest typek, jest typek. Dostał. Uuuu, ale hedzik siadł, słuchajcie, na tym pingu nie jest tak łatwo, ale dałem radę. Ty, jak ja już 5 fragów mam. Jeszcze jeden tam będzie. Dostał. No i elegancko. Leżysz, kolego. Do widzenia. Jak ja się tu czuję silny na tym serwerze. 10 osób zostało. Ciekawe, czy oni spoceni tak samo jak ja. Ty knucie. Ty knucie. No w sianie mi się będzie chował, no. Leży. Dobra, do widzenia. No ale żeby się tak w sianie chować. No to ja też się pochowam, a co? <laughs> Ale ja w szoku byłem, słuchajcie, coś mi tam zaszeleściło w tym sianie, mówię, coś jest nie tak, coś jest nie halo. I nagle gościu wyskakuje tak o, jakby mu się do kibelka śpieszyło, bo pomylił środki przeczyszczające z witaminą C. No zobaczcie, zostały 3 osoby tylko, elegancko, musimy to wygrać, musimy to wygrać, trzymajcie kciuki. Dobra, edycja tutaj trochę jest kłopotliwa, bo jest dość duże opóźnienie, ale coś tam idzie pookulać, coś tam idzie pograć. Dostał. Elegancko, łatwiutko. Co jest? Ping wysoki. To jest mniej więcej. Czy on widział, że mi zdjął kewa? Nie, jeszcze nie, okej. Dostał, dostał. Kurczę, no nie ma za bardzo mogę się z nim strzelać. A on tuż nade mną. Leżysz? No i wszystko. Elegancko. Z rakietnicy go poskładę. A nie przejmuję się tym w ogóle. Nie jest mi wstyd, ani trochę. <laughs> Dobra, ile osób zostało? Ile osób? Dwie osoby jeszcze. Okej, jeden jest tam, bo go widziałem. Ale gdzie jest cała reszta? Znaczy, cała reszta to jeden zawodnik, ale dobra, nieważne, nieważne. Nie było tematu. Widzicie? Aha, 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 aha. To nie jest za ciekawie. Wszedłem na high ground, słuchajcie, ale ja nie mam żadnego leczenia. Kompletnie żadnego leczenia. Leży! Wygrałem! <laughs> Idealnie! <laughs> Jak łatwiutko, jak prościutko. To mi się podoba. Dobra, pierwszy region mamy zaliczony. I to w pierwszej gierce. No dobra, moi drodzy, pierwsza gierka wygrana, a więc przechodzimy do wyboru regionu i tym razem pojedziemy sobie do Azji. I przepraszam, jeżeli w poprzedniej gierce narzekałem na ping, bowiem tym razem będzie wskazywał on około 264. <laughs> Ja nie mam pojęcia, jak ja sobie poradzę. Dobra, jestem na Azji, słuchajcie, no i ping w sumie jak na chińskim Fortnite, także troszeczkę jestem przyzwyczajony. A pamiętajcie, że jak chcecie mieć mnie w znajomych, to o, tutaj jest mój nickname, yty spacja smart. Jak masz suba z dzwonem, to wysyłasz mi zaproszenie, a ja cię akceptuję. Tylko pamiętaj, że suba z dzwonem trzeba mieć. Oj, patrzcie, będzie niespodzianka, ale będzie w szoku. Oj, albo ja będę w szoku. Jak to bot chyba jest.
Mhm. To był bot. No nie ma się co chwalić tym fragiem. Ty! Co jest? Oj, dobra. Ty! Tam ktoś Skybase zbuduje. No widzicie to? Nie wierzę, zobacz, to tam ktoś Skybase zbuduje. Serio? Moją taktykę podrabia? Na pewno jakiś Jupiter Challenge nagrywa. Ty no nie będę mu tego burzył, ale zobaczcie to, nie wierzę. <laughs> Dobra, like, burzymy mu to. Komentarz, nie burzymy i zostawiamy w spokoju. Ty decydujesz, śmiało pisz. Albo lajkuj. Oj, więcej lajeczków chyba. Chyba więcej lajeczków. A ja tak krzywo tę ramkę miałem. No teraz lepiej. Piekło perfekcjonisty tam zrobiłem. Pode mną jest gościu. Oj, oj, oj. Dostał. Ale ten chyba spocony jakiś. Oj, oberwał mocno. Leży, dobra, dziękuję za wzięcie udziału w konkursie tanecznym. Kusi mnie, żeby mu to dziabnąć, no. Nie no, tam już na bank nikogo nie ma, słuchajcie. Musiał zeskoczyć. Postanowił po prostu w ten sposób zakończyć grę, no. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Problemy. Nie no, na tych lagach to się nie da budować. To niezłe, to nieźle. To nieźle, szybko się lecz tylko, szybko się lecz. Nie chcę tu zginąć przez swoją głupotę. Szybciutko, do strefy. Na blisko on jest. Dobra, bot chyba. Chyba bot na szczęście. No dobra, i na plecach mam jeszcze jednego, ale ja muszę się szybciutko zabudować gdzieś i szybciutko podleczyć tymi apteczkami. Na szczęście mam 3. Powinno mi wystarczyć. 4 fragi, 5 typków zostało. Oj, dostał, dostał, dostał. Leży. Dobra. Ja za silny w tę grę. Dostał, dostał, dostał. Elegancko, podoba mi się. Ja się dziwię, słuchajcie, że ja trafiam z tej snajperki w ogóle, nie? Naprawdę. To jest ultra, ultra trudne. Oj, obity mocno. Będzie frag czy nie będzie? Nie będzie fraga. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Poważne kłopoty. Nie no, muszę to wygrać. Ja dwóch na plecach w ogóle miałem. Ty, wszyscy się na mnie czają. O co tu chodzi? Dobra, tu chyba build fighty będą, na strefki elegancko pociśniemy. Chyba nie ma innego wyjścia. No, dojedźcie się, dojedźcie się. Nie strzelaj z tego do mnie. Nie strzelaj z tego do mnie. Ja będę grał na strefę. Najgorzej jak ryby mają. To jest dramat wtedy. Aha, aha, to fajnie, że to nie była moja ściana, to fajnie. Skąd ty się wziąłeś? No dobra, moi drodzy, jak widzicie, śnieg zaczął się już troszeczkę rozpuszczać, a to oznacza, że do Azji miałem więcej niż jedno i więcej niż dwa podejścia. No okazuje się, że gracze początkowo wydają się być bambikami, natomiast im dalej w las, tym stanowczo, stanowczo trudniej. Ojojo! No, tak jak mówiłem, początkowo za trudno nie jest. No, edytuj to, edytuj. Czekam. <gasps> Ale mi lutę sprzedał. No to o tym właśnie mówiłem. Oj, Azjo, Azjo, dlaczego ja mam z tobą takie problemy? Skąd ty masz taką pompę?
Leżysz! Do widzenia! Żegnam się z panem. No nie, no ja muszę to wygrać! Jeżeli to wyjdzie, to będzie jakiś cud. Ale mam stresa. Serce mi tak łomocze już teraz, słuchajcie. To 40. podejście jednak jest, ja się myliłem. Błagam, żeby on miał malutko rybek. Oj, oj, oj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale mam tętno. Ale mam tętno, słuchajcie, nie wiem, czy dam radę. Nie, on ma więcej tych rybek. Na bank ma więcej tych rybek. Co? Jestem dzbanem najgorszym. Nie. <laughs> Dobra, 3 razy drugie miejsce. Uznajmy to za wina, dobra?
W żadnym wypadku.
Ja już mam dosyć Azji, a następne regiony poszły znacznie, znacznie lepiej. No dobra, postaram się to powtórzyć na koniec odcinka, okej? No dobra, moi drodzy, przyszedł czas na Brazylię. 227 pingu, mniej więcej w tych ilościach powinno wszystko oscylować, a więc jedziemy. No i mam nadzieję, że będą trochę słabsi gracze niż na Azji. Łe! Na chwilę do toalety poszedłem. A tu przeciwnik koło mnie akurat przebiegł. Uuu, zawał. No sorka, że chwilę przykutabadziłem, ale musiałem wyjść dosłownie na 10 sekund. Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Jaki fart. Tylko jeden ziomek, ale ja jestem tak low. Dostał. Tu musi wyjść, albo nie musi. Ale mam stres, słuchajcie. Dobra, ja ginę. Aha, on miał kewa jeszcze. No ginżesz! Leży! Mamy to! Uuu, nareszcie! <laughs> Brazylia zdobyta! Jedziemy dalej! Au! <laughs> No dobra, i teraz to, na co chyba wszyscy czekali najbardziej, czyli Oceania. 315 pingu. Nie mam pojęcia, jak ja sobie dam radę. Mam nadzieję, że tam będą same bambiki. Dobra, pierwsza gierka na Oceanii. Postaram się wylądować gdzieś tutaj na słonych strzechach, żeby zobaczyć, jak radzą sobie gracze z tej odległej krainy. Jezus, mam nadzieję, że oni nie będą jacyś bardzo spoceni. Ej, tu ktoś biegnie. No jest! Dobra, leży. O Jezus, jaki ping straszny. Nie, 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 nie. Nie tym razem, mój kolego, nie tym razem. <laughs> Haha. Ale ogarniał. No i co, że niby Oceania słaba? Coś tam potrafił. Dwa fragi już mam, gierkę mogę wygrywać. Nikt mi nie powie, że kutabandziłem. Nie za dobrze. Próbuje mnie podjechać. Nie, no nie mam z nim szans. Nie mam z nim szans, słuchajcie. Na tych lagach po prostu to jest niemożliwe. Dostał, dostał. Dobra, nie mogę mu oddać high groundu. To fajnie mu high groundu nie oddałem.
No dobra, ginę. Co? Jakim cudem? Co? On miał takie low HP i tak agresywnie grał? Po co? <laughs> Nie mam pojęcia, jakim cudem ja to wygrałem. Naprawdę. Gościu był ode mnie prawdopodobnie lepszy. Miał przewagę pingu, ja nie wiedziałem, co się dzieje, jak strzelałem. A mimo to jakimś cudem go dziabnąłem i po prostu padł. <laughs> Dobra, moi drodzy, i na sam koniec creme de la creme, czyli Ameryka Północna i wybrałem wschód, ponieważ tam ping jest delikatnie mniejszy. Nie będę nagrywał na wschodzie i na zachodzie, ponieważ poziom podejrzewam, że jest bardzo podobny, a więc po prostu zagrajmy na Ameryce. <gasps> Nie dziabaj! Spocona piłkara, tylko tego mi brakowało. Co? Aha, to fajna gierka. Dobra, dostał na szczęście. Tu jest jeden, dobra. Widzę, oj, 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 może to był błąd, że nie trafiłem. Znaczy to, że nie trafiłem, to na pewno był błąd. Lecisz! Papatki! <laughs> On tu na blisko jest! Szybko palę wroty do góry z powrotem. Wygrałem to! Jezus, jaki to był fart! Jakie to było laki! Sam sobie rakietnicę pod nogi puściłem przez przypadek. <laughs> Idealnie, mamy to! Perfekto! Challenge zakończony. No niestety, moi drodzy, tylko Azja nas pokonała. No ale na dzisiaj to już wszystko. Odcinek nagrywany był tak długo, że po prostu nie mam już sił na tę Azję. Przepraszam, przepraszam. W każdym razie mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak było, to nie zapomnijcie proszę zostawić kciuka w górę oraz komentarza, bo YouTube ostatnio mocno obcina zasięgi, a taka wzmożona aktywność niezwykle mi pomaga. Na dzisiaj to już wszystko. Serdecznie dziękuję za uwagę. Na razie. Cześć! <laughs>